Jesteśmy na Stadionie Miejskim przy ulicy Sportowej w Płocku. Zapraszamy na studio przedmeczowe przed meczem Wisły dwa Płock z Mławianką Mława. W naszym studiu Mateusz Lenkiewicz.
Dzień dobry.
Nasz ekspert Mateusz Stryjewski, piłkarz Mławianki Mława. Ja nazywam się Rafał Wyrzykowski. Będziemy z Wami do początku samego meczu i potem oczywiście ten mecz dla Was przeprowadzimy transmisję z tego meczu, krótko mówiąc. Mateusz Stryjewski. Mateusz, krótko mówiąc, dziewięć meczów w Mławiance, dziesięć goli, pięć asyst. No niemożliwe te statystyki, skąd one się wzięły. No jakby nie patrzeć, jesteś najlepszym strzelcem tej ligi i pewnie też najlepszym piłkarzem. Skąd ta, ta dobra forma?
Na pewno występy w drugiej lidze dużo mi dały i teraz są wyniki tego, tak? Grając na Widzewie czy na Geksie Katowice można naprawdę dużo emocji i dużo doświadczenia zdobyć. No i teraz wychodząc na, na boiska czwartoligowe, no nie czuję jakiejś tam większej presji i, i po prostu robię to, co do mnie należy, tak?
Czyli to doświadczenie z wyższych lig procentuje tutaj zdecydowanie i, i, i stąd te twoje dobre występy. Miałem zacząć, muszę przypomnieć, Lenkiewicz, Stryjewski. Mówi ci coś taki duet?
Mówi mi nawet, przypominam sobie, jak w Elanie Toruń wstawiłeś takie zdjęcie, nowe kontrakty i właśnie był Damian Lenkiewicz i Mateusz Stryjewski z nowymi kontraktami, także znajoma twarz.
Ale Mateusz Lenkiewicz tutaj w naszym studiu wiślackim. Mateusz, no niemożliwe te statystyki Mateusza Stryjewskiego. No, to, to, no, tak naprawdę no, dzisiaj, dzisiaj oglądamy być może, czy, czy nawet z pewnością jednego z najlepszych piłkarzy tej ligi i, i Wisła dla tych młodych chłopaków z Wisły to, to będzie dobre przetarcie.
No zdecydowanie. Generalnie każda drużyna z czołówki czwartoligowej poza Wisłą dwa Płock jest raczej oparta na dość zawodnikach doświadczonych, ogranych na wyższych klasach rozrywkowych. Mateusz udział przy piętnastu bramkach, Mławianka zdobyła piętnaście, więc no tutaj jakby liczby mówią same za siebie, jest motorem napędowym. Mamy chyba dzisiaj trochę szczęścia, że po drugiej stronie boiska nie będzie grał brat Mateusza, Michał, który z tego co wiem ma dwie bramki i siedem asyst, więc tutaj pewnie jest to spore osłabienie, ale, ale na pewno na Mławiankę trzeba uważać, bo w ofensywie jest to na ten poziom drużyna naprawdę bardzo dobra.
A nie będzie grał Michał, twój brat, ponieważ pauzuje za kartki.
Tak, dokładnie.
No, trochę szczęścia będziemy mieli. Ty w rozmowie telefonicznej, jak się umawialiśmy na tą rozmowę w tygodniu, powiedziałeś, że motor napędowy, twój brat. Potwierdzasz jakby teraz też?
E, tak, potwierdzam, pewnie nawet ogląda teraz w tym momencie. E, na pewno zgranie między nami jest, e, nawet dla mnie jest szokujące, bo, no bo to, co wyprawiamy, to czasami nawet mnie szokuje, że po prostu rozumiemy się bez słów, tak można powiedzieć. Także no... No, <laughs> no dokładnie, ale przychodząc tutaj do Mławianki, właśnie wracając z, z Torunia, e, też się nie spodziewałem, bo jakiś tam okres nie graliśmy razem i po prostu e, myślałem, że będziemy musieli po prostu więcej czasu włożyć i, i więcej pracy w to, żeby, żeby po prostu się zgrać tak jak teraz to jest, tak?
Wspominałeś czasy Elany Toruń, to przecież całkiem niedawno jeszcze to była tamta runda, dwa sezony tak naprawdę w Toruniu. E, Mateusz, ostatnie te miesiące w Elanie, no to już dosyć słabe. To pewnie też dla ciebie rozczarowujące, ale też dla całego klubu. Elana spadła z ligi, ty, ty wraz z nią. Grałeś wtedy na dość nietypowej pozycji, czy właściwie w ogóle nowej pozycji dla ciebie, czyli, czyli byłeś rzucany na, na lewą bądź prawą obronę. W Mławiance wróciłeś do takiej pozycji, którą ty chyba najbardziej lubisz, czyli, czyli lewe skrzydło. Możesz sobie na prawą nogę zejść, strzelić yy, na bramkę. Yy, No powiedz, no słaby ten okres, ale teraz od, odbudowałeś się i ta pozycja chyba to też ma jakieś znaczenie dla ciebie, że, że wróciłeś do, do tej swojej chyba podstawowej pozycji.
Znaczy tak, na pewno e, grając na prawej czy lewej obronie w, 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 w drugiej lidze, tak, e, to moim zdaniem krycie Robaka z Widzewa czy z Gieksy tam różnych zawodników e, było ciężkie, tak, bo e, tak jak mówisz, nominalna pozycja moja to lewa pomoc, prawa e, i, i tam się czuję najlepiej, ale e, trener wystawiał, <laughs> także trzeba było grać i, i trzeba było zdobywać to doświadczenie, tak jak wspomniałem wcześniej. No i nic, tylko się cieszyć z tego, że zaliczałem te występy, bo, bo tak jak wspomniałem wcześniej, no dużo mi to dało i w tym momencie mogę tutaj chłopakom pomóc z Mławy, gdzie naprawdę szanuję ten klub i, i no oddałbym serce za niego.
Bo jesteś z Mławy tak naprawdę.
Tak, to prawda, jestem z Mławy i też mi było ciężko wracać, bo, bo tam zagrałem troszeczkę meczy w pierwszej lidze czy w drugiej, jeszcze wspominając Pruszków, tak? No trudno, no ta, taka droga jest <laughs> piłkarza, tak? Można tutaj się zaśmiać troszeczkę, ale, ale tak, musiałem wrócić też z powodów osobistych. Na początku roku zmarł mój tata, tak? I po prostu już w Toruniu wiedziałem, że, że to jest dla mnie ciężki okres, bo no nie, nie ukrywam, to była dla mnie naj, najważniejsza osoba w moim życiu I po prostu podłamałem się troszeczkę i dodatkowo ten spadek z drużyną, także no po prostu tutaj przychodząc postawiłem sobie cel, że albo biorę puchar, <laughs> albo po prostu albo nic, tak? I, no i dążę do tego, żeby po prostu od pierwszych minut, żeby, żeby zanieść po prostu, tak jak ja to powiedziałem wszystkim w Mławie, żeby zanieść puchar na grób mojego taty za awans do trzeciej ligi.
Mateusz, wszystkiego dobrego, dziękujemy za przyjście do studia.